Juhu, hej kochani. Dzisiaj zapraszam Was na takiego vloga mojego urodzinowego, więc wielbcie mnie i składajcie mi życzenia. Nie, żartuję sobie. Dzisiaj idę z moją żoną ukochaną Gosią, idziemy na taki event charytatywny. Dla Was parę scen z tej okazji. No oprócz tego, a tak Gosia się właśnie szykuje na ten event, się śmieje, że kobiety mają bardzo takie fajną rzecz, jeśli chodzi o szykowanie się na imprezy. Zawsze zaczynają od fryzury. Gdzie mężczyźni zawsze kończą na fryzurze, o ile mają włosy. Także to tak sobie pomyślałem, żeby wam <laughs> o tym powiedzieć. Także kochani, zapraszam na vloga i do zobaczenia już wkrótce. Juhu!
Pani, a ja już, słuchajcie, jestem wymalowana i teraz mogę Wam powiedzieć, gdzie idziemy. Także z okazji urodzin Darka akurat tak się złożyło, że wybieramy się na taki event charytatywny, który będzie w stylu red carpet. To będzie czerwony dywan i jest to taka duży event na cele charytatywne i organizuje to, ten event jest organizowany przez działalność charytatywną związaną z słonikami, w którą jest, że tak powiem, bardzo współpracuje z nimi Julka. Julka pracuje z nimi, pomaga im i właśnie na tym evencie będzie tam jedną z organizatorów. Rok temu właśnie Julia zapytała się, czy ja bym nie chciała wziąć udziału również w tym evencie i trochę im pomóc, witając gości. A że akurat się tak złożyło, że wypada w tym właśnie w Darka urodziny, to idziemy we dwójkę. Także będzie to impreza w stylu red carpet, dlatego stąd też mój bardzo mocny makijaż wieczorowy. I się szykujemy. Włosy są już trochę zrobione, co prawda nie mogę sobie dać z nimi radę, ale jako tako. I miałam buziaczki i do następnego wejścia. Pa!
Kochani, właśnie będziemy zaraz wychodzić na przystanek. Będziemy jechać do centrum, a z centrum będziemy jechać gdzieś poza Edynburg, bo to całe miejsce, gdzie jest organizowana ta impreza, jest gdzieś poza Edynburgiem. Także ja się wyszykowałem jak stróż Boże Ciało. Gosia założyła piękną suknię tak samo i wygląda po prostu zjawiskowo. Także kochani, ja się będę z wami kontaktował co jakiś czas i będę wam przekazywał wspaniałą relację z imprezy o słoniach na moje urodziny. Pa, pa!
No hej kochani, my jesteśmy już, znaczy ja jestem już w centrum Edynburga na Hanover Street. Tutaj jesteśmy umówieni z niejaką panią, której nie znamy w ogóle. <laughs> I mamy z nią jechać na całą imprezę. Ma nas zawieźć, bo to jest poza Edynburgiem, jak już wspomniałem. Tylko że jest taki problem, że spóźnia się Julka, która jest organizatorką tej imprezy. I nie mamy pojęcia w ogóle, jak ta kobieta wygląda. Także martwimy się, że będziemy musieli jechać pociągiem na ostatnią chwilę. No ale miejmy nadzieję, że Julka zdąży na czas i że będzie wszystko skończy się pomyślnie. Także kochani, do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Juhu, pszczółki. No hej kochani, jesteśmy już na miejscu. Powiem wam, że miejsce jest bardzo przyjemne. Nie wiem, czy będę mógł w środku nagrywać, tak trochę mi głupio. Ale nagram trochę z zewnątrz. Zobaczcie, poznajecie tą panią? To jest Gosia. Słuchajcie, ale zobaczcie, jakie są piękne widoki w ogóle. Nie wiem, czy to teraz widać wszystko. Chyba nie bardzo. Ale tam, kochani, jest taki bardzo ładny most. Jest Morze Północne. W oddali widać góry. Tutaj to miejsce wygląda mniej więcej tak. Bardzo przyjemne miejsce. Z dala od centrum. Także tak. Także spróbuję się połączyć z wami wkrótce za chwilę. Pa, pa! I tam, kochani, przyszedł już chłopiec. Chłopiec, który będzie grał na dudach, na bagpipes. Widzicie, jaki przystojniacha? O, i beretkę sobie włożył. <laughs> Nawet nie wiem, jak się taka czapka nazywa, powiem wam, kochani moi. Kilt to wiem, że kilt. To jest ta spódnica. Taki cały strój, nie mam pojęcia. Zobaczcie, poznajecie tą panią tutaj? Halo, kuku. Teraz pan zagra nam. <laughs> Także do zobaczenia za chwileczkę. No hej kochani, to znowu ja. Gosia poszła zabawiać gości z koleżanką, ponieważ Gosia dzisiaj jako wolontariusz ma być hostessą i ma sprzedawać jakieś loterie na tą całą imprezę. Także ja mam też zadanie wyznaczone, ja tutaj pilnuję Gosi torebki. Także tak, na razie czekam na skończenie imprezy, ponieważ o 8 ma grać zespół i jeszcze potem po 8 ma grać pan na dudach. Także może uda mi się coś dla was nagrać. Także kochani, uważajcie na siebie.
Hello.
O, i przyszła gwiazda, przyszła gwiazda.
Would you like to buy a raffle ticket?
Także kochani, właśnie muszę teraz zająć się moją żoną. Pa, pa!
O, Julka dostała nagrodę. Mhm.
Julka dostała nagrodę za pracę na rzecz słoni. Także wszyscy jej!
Hi guys, just to let you know a little bit about Scotland for Elephants. We're a voluntary group who work tirelessly both raising money and awareness for the plight of the African elephant in particular. I don't know how many of you are aware of how bad the poaching in Africa has got. And with a recent survey that was released about a month ago, the African elephant will be extinct within 7 years if something isn't done to stop this poaching.
Okay, so as Janet said, the march is also taking place to raise awareness about rhinos and lions. There is a huge market for rhino horn across Vietnam and other countries in Asia. And as for lions, they're facing extinction also within 10 years due to canned hunting. It's a sort of hunting where the animal, after reaching certain age, after being bred in captivity, is released to a bigger enclosure where it can be hunted by hunters with no way of escaping. And it's also a big issue across South Africa mostly, where there is more lions actually bred in captivity right now than in the wild.
It's a massive well done to her first.
Had a go at Ian Houston on YouTube. He didn't apply. He didn't put in his thing in time so that he could vote. So Liam Houston wasn't eligible to vote.
Event wiesz.
No hej kochani. Tak widzę, że obserwacje.
Jezus.
Jesteśmy w domu Julki.
Co, nagrywa?
Tak nagrywam, właśnie tak nagrywam, bo muszę się pożegnać.
Nagrywa.
Impreza się już...
Nagraj słośnicę.
Słuchaj, ja ci strzelę w dziąsło.
<laughs> Ja cię strzelę w dziąsło.
<laughs> Nie, widzicie, nie mogę nic powiedzieć. Impreza się skończyła, było bardzo przyjemnie. Moja rola skończyła się na pilnowaniu torebki.
I na czkawkę, i na to, że Julka ma taką czkawkę pijacką.
I na tym, że Julka ma taką czkawkę pijacką.
Taką czkawkę pijacką, że się w ogóle ręce opadają.
Julka jest tam.
Na takim evencie się tak upiła, <laughs> że teraz chodzi i się obija o ścianę i czka.
<laughs> Także my zostaliśmy teraz podwiezieni przez Julki koleżankę do jej domu. No i teraz sobie zamówiliśmy taksówkę.
I teraz zostaniemy spać.
<laughs> I teraz sobie zamówiliśmy taksówkę i wracamy taksówką.
I musimy już iść najwyraźniej.
I musimy już iść, bo ktoś nas wypędza.
Najwyraźniej musimy już iść.
Pa!
O.